Witajcie kochani, dzisiaj mamy dzień już dziesiąty e, pracy z lustrem e, na bazie książki Louise Hay. Dzisiejszy dzień e, mówi o uleczeniu swojego bólu. Kochaj swoje ciało, ulecz swój ból. I tutaj sporo przeczytam, bo są fajnie, fajnie jest opisane wszystko. E, więc wielu z nas codziennie zmaga się z bólem lub różnymi dolegliwościami. Mogą one stanowić jedynie niewielki element życia lub też dominować w nim. Dziś użyjesz pracy z lustrem, aby otworzyć nowe drzwi prowadzące do miłości względem swojego ciała i uleczenia nękającego cię bólu. Eee, nikt nie chce odczuwać bólu, ale jeśli jest on twoim problemem, czego możesz się z niego dowiedzieć? Skąd bierze się ból? Co usiłuje ci powiedzieć? Ponieważ może stanowić on manifestację dolegliwości tak fizycznych, jak i mentalnych. To oczywiste jest, że zarówno ciało, jak i umysł są na niego podatne. Bardzo często, słuchajcie, ból e, albo jakaś choroba w ciele po prostu chce nam pokazać coś i znika dopiero wtedy, kiedy my to zrozumiemy, tak? Kiedy zrozumiemy jasno, o co, co chce nam przekazać ta choroba. E, niedawno spotkałam się z sytuacją, która stanowi znakomity przykład. Byłam w parku i przyglądałam się zabawie dwóch dziewczynek. Jedno z dzieci uniosło rękę, by w zabawie trącić drugie w ramię, ale zanim został nawiązany kontakt, druga dziewczynka krzyknęła z płaczem au. Pierwsza z nich spojrzała na koleżankę i spytała, dlaczego mówisz au? Przecież ci nawet nie dotknęłam. Dziewczynka odparła, ale wiedziałam, że to zaboli. Więc często my się przywiązujemy do swoich przekonań, tak? I już jakby automatycznie zakładamy, że to się stało, więc to będzie następny krok, tak? Ciało, tak jak inne w życiu, stanowi odzwierciedlenie naszych myśli i przekonań. Stale do nas przemawia, musimy mieć jedynie czas, by słuchać. Wierzę, że sami generujemy każdy ból i chorobę, każda komórka w naszym ciele odpowiada za każdą pojedynczą myśl, jaka pojawia się w umyśle i na każde słowo, które wypowiadamy. Ciało stale dąży do uzyskania optymalnego stanu zdrowia, bez względu na to, co robimy. Jednakże jeżeli znieważasz się niezdrową dietą i niezdrowymi myślami, sam przyczyniasz się do pogorszenia swojego zdrowia. Czasami ludzie dosłownie chcą być chorzy. W naszym społeczeństwie uczyniliśmy z bólu czy choroby usprawiedliwienie, by unikać odpowiedzialności czy nieprzyjemnych sytuacji. Gdy nie potrafimy powiedzieć nie, wówczas możemy wynaleźć dla siebie chorobę, która powie to za nas. Znam takie osoby. Pomyśl o bólu jak nauczycielu, który mówi ci, że w twoim umyśle pokutują fałszywe idee. Coś, w co wierzysz, co mówisz, robisz czy myślisz, nie jest wcale dla ciebie najlepsze. Zawsze wyobrażam sobie, że moje ciało trąca mnie mówiąc, proszę o uwagę. Kiedy odkryjesz już mentalny schemat, jaki kryje się za bólem czy jakąś dolegliwością, masz szansę poprzez pracę z lustrem dokonać w nim zmiany i powstrzymać nieprzyjemne dolegliwości. No i teraz słuchajcie. jeden. Wybierz dolegliwość lub rodzaj bólu, nad jakim chciałbyś dziś popracować. Przyjmij, że będzie to zgaga lub ból pleców lub cokolwiek, ból gardła, tak?
Dwa. Stań lub osiądź, usiądź naprzeciw lustra. Trzy. Spójrz sobie głęboko w oczy i zadaj pytania. Skąd się wzięła ta choroba? Co próbuje mi przekazać? Czy niezdrowo się odżywiałem? Czy jest coś, co wzbudza mój lęk? Czy usłyszałam jakieś nowiny, których nie mogę przetrawić? Czy pojawiła się jakaś zaogniona sytuacja, z którą sobie nie radzę? Czy czegoś lub kogoś nie toleruję? I wczuć się w to, co czujemy, bo ciało nam bardzo wyraźnie, jak my zadajemy sobie te pytanie, czujemy albo spięcie, albo nie, nie, albo tak, tak, nie? Czwary. Cztery. Bez względu na to, jakiego bólu doświadczasz, możesz zastosować następujące afirmacje. Oddycham swobodnie. Oddycham swobodnie, tak? Odżywiam swoje ciało. Odżywiam swoje ciało. W kontekście odżywiam się zdrowo, tak? Pozwalam odpocząć, ee, pozwalam sobie odpocząć, kiedy tego potrzebuję. Pozwalam odpocząć sobie, kiedy tego potrzebuję. Kocham moje wspaniałe ciało. Kocham moje wspaniałe ciało. Jestem bezpieczna. Ufam życiu. Nie lękam się. Jestem bezpieczna, ufam życiu, nie lękam się. Powtarzaj sobie to w kółko, tak? pięć. A teraz wykonaj kilka afirmacji adresowanych konkretnie do obszaru, który sprawia Ci ból. Przykładowo, jeżeli masz problemy żołądkowe, możesz powiedzieć: kocham mój żołądek. Naprawdę kocham mój, Cię, mój piękny, zdrowy żołądku, tak? Karmię Cię zdrowym pokarmem, a Ty trawisz go z radością. Masz pełną zgodę na bycie zdrowym. Czyli jeżeli bolą nas na przykład plecy, moje ukochane plecy, kocham Was. Jestem wdzięczna za to, że dzięki Wam mogę poruszać się, mogę być stabilna, mogę stać, mogę... Jestem wdzięczna za każdy ruch, który mogę wykonać dzięki waszym, Wam plecy, moje ukochane, tak? Cokolwiek chcecie powiedzieć, słuchajcie. Pozwalam jakby to Wam, ukochane plecy, poruszać się w ciągu, trochę w ciągu dnia. E, e, staram się nie siedzieć za długo, tak? sześć. Powtórz tę afirmację dwa lub trzy razy. No i teraz ćwiczenie notatkowe na dzień dziesiąty. jeden. Kiedy odczuwasz ból lub dyskomfort, daj sobie czas, by się wyciszyć. Zaufaj, że twa wyższa moc poinformuje cię, co w twoim życiu wymaga zmian, byś mógł się od nich uwolnić. dwa. Wizualizuj piękne, idealne miejsce, gdzie wokół ciebie obficie rosną ulubione kwiaty. Powąchaj je, poczuj ich słodycz i ciepły wiatr owiewający twoją twarz. Skoncentruj się, by odprężyć każdy mięsień w twoim ciele. trzy. Zadaj sobie trzy pytania. Jak przyczyniam się do tego problemu? Czego muszę się o tym dowiedzieć? Które obszary mego życia wymagają zmian? Medytuj nad tymi pytaniami i pozwól, by pojawiły się odpowiedzi na nie. Zanotuj je w swoim notesie. cztery. Wybierz jedną z powyższych odpowiedzi i zapisz plan działania, który możesz dziś wdrożyć.
Eee, tutaj po prostu, słuchajcie, mm, autorka pisze, że ból niekoniecznie zniknie w przeciągu jednej nocy, chociaż może się tak zdarzyć. Jego pojawienie się też trwało przez pewien czas, a zatem także trochę czasu zajmie Ci zrozumienie, że już go nie potrzebujesz. Bądź dla siebie dobry, bądź dla siebie delikatny, tak? I to wszystko na dzisiaj. Eee, polubcie, zasubskrybujcie. Zapraszam oczywiście na sesje prywatne. Buziaki, trzymajcie się.